Witam Państwa w ten piękny, sobotni, letni dzień. Za chwilę odwiedzę wyjątkową parę kotów. Fiki Miki to szary, krótkowłosy sfinks, a Marian to piękny, cudowny, puchaty, biały kocur. O, jesteśmy już chyba na miejscu. Dobrze, dzwonię do Kazimiery Szczuki. Pani Kazimiero, skąd takie piękne imiona?
No chyba takie zwyczajne dosyć. Fiki Miki to jest małpka Fiki Miki od, z książek Makuszyńskiego. Akurat no, nie będziemy mogli go zobaczyć, bo on się ukrywa teraz, ale to jest chłopiec, znaczy facet już teraz. Więc odmieniamy z Fikim Mikim, Fikiego Mikiego nie będziemy widzieli i tak dalej.
Rozumiem.
A Marian, no to Marian, no nie wiem, jakoś tak.
A Marian? Widać, że, że Marian jest strzyżonym Maine Coonem.
Tak, on jest albinosem i to powoduje, że on po prostu nie słyszy.
Czy koty to, to jest Pani wybór, czy to jest przypadek?
Kompletny przypadek, kompletny. I to się stało tak, że jak tutaj się wprowadziłam, to po prostu znalazła sąsiadka tego, tego białego Maine Coona. I ja myślałam, że będzie u mnie dwa dni, no bo to taki piękny kot.
No tak.
Ale został i wtedy wzięłam drugiego kota dla niego do towarzystwa.
Do towarzystwa. No ale jak się zaakceptował y, y, Marian z Fiki Miki?
Wet... Yy, źle. Oni się zbliżają już do siebie. I, I będzie pewnie coraz lepiej, bo ja widzę, że oni już nawet potrafią się ułożyć na jednym fotelu, to dawniej było niemożliwe.
A, a kto dominuje? Kto jest, kto jest...
Marian nauczył Fikiego Mikiego y, krzyczeć w taki straszny sposób, bo y, Marian nie słyszy, więc jego miauczenie jest, to jest właściwie krzyk pawiana.
No tak.
Ja już to polubiłam, ale to <laughs> jest dziwne.
Kto jest tutaj w stadzie najważniejszy? Pani, koty, Marian najważniejszy.
Mm, Marian chyba. To znaczy on y, y, wie, czego mu nie wolno i tego nie robi. Nie wolno skakać na ten jeden mebel w kuchni. Mm, co jeszcze? No tłuc naczyń, bo Marian to lubi robić.
Tłucze naczynia?
Tak, zrzuca specjalnie i patrzy mi przy tym w oczy.
Co za bezczelny typ!
Fiki Miki jest bardziej uczuciowcem i on reaguje czasami aż zbyt wrażliwy jest i, i reaguje zbyt mocno na różne zjawiska, ale jest też niesłychanie czuły i wylewny i taki no bardzo słodki.
Pani Kazimiero, czy drze Pani czasem z kimś koty?
Tak, oczywiście, to głównie w publicznym życiu. Zawsze jestem sadzana do dyskusji publicystycznej z jakimiś takimi bardzo, powiedziałabym, wyrazistymi głosami z prawej strony. To jest darcie kotów takie no cykliczne, rytualne, polityczne.
Proszę to robić, proszę to robić, bo ja oglądam to z wielką przyjemnością i zawsze z wielkim zapałem i bardzo się cieszę, że jest jakaś kobieta, która naprawdę ma bardzo ważny, ważny głos. Fantastycznie. A jeszcze mam takie pytanie, czy Ma Pani kota na punkcie czegoś innego niż swoja praca.
Ja nie jestem w ogóle specjalnie w, pra- w pracy jakoś zakochana, to znaczy jestem i nie jestem, to jest trudne uczucie. Mam kota na punkcie no, ideologii feministycznej, na, na, temat, na, na punkcie ideologii równouprawnienia w ogóle ludzi. To jest taki bzik, bo to raz jak już człowiek to załapie, to trudno się tego pozbyć.
Bardzo, bardzo dziękuję za zaproszenie nas tutaj do siebie do domu. Kot kojarzy się z pięknymi oczami.
No.
Tutaj fantastyczna odżywka, która sprawi, że Pani oczy będą jeszcze piękniejsze i jeszcze bardziej kocie.
Jeszcze piękniejszy
A dla kotów ekologiczny i bardzo przydatny żwirek.
żwirek. Dziękujemy bardzo. Dziękuję w imieniu kotów.
Ja bardzo dziękuję.